Bardzo trudny pewniak dwa tysiące dwadzieścia pięć.
Wykazujemy, że dla każdej liczby naturalnej k liczba taka dosyć tu skomplikowana przy dzieleniu przez pięć daje resztę trzy. Jak to zrobić? Przede wszystkim tutaj mamy wzór skróconego mnożenia i tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, więc teraz szybciutko to obliczę. Przypomnę jeszcze, że korzystamy z tego wzoru. I wychodzi nam coś takiego, no ale tutaj jeszcze nic nie udowodniliśmy, więc teraz, jeżeli mamy jakieś dzielenie przez pięć udowodnić, to po prostu spróbujmy, że tak to nazwę, na pałę wyciągnąć piątkę przed nawias. Teraz tak, z tego jeżeli wyciągniemy piątkę, to mamy dwa k kwadrat, z tego mamy cztery k, no i tu się trochę robi problem, bo nie da się piątki wyciągnąć z trzynastki, ale możemy przekminić sobie tak, że tutaj damy dwójkę, bo pięć razy dwa da nam dziesięć i zamkniemy nawias i tutaj sobie dodamy trójkę. No i teraz właśnie udowodniliśmy, że ta liczba cała jest podzielna przez pięć i wtedy daje nam resztę trzy.
A jeśli zdajesz maturę w tym roku, to sprawdź moją pigułę matematyczną.